Siemanko, jestem Kamileks i witam was w czwartym odcinku z Let's Playa. Nie mówiąc długo, przechodzimy do rzeczy. W ostatnim odcinku dostaliśmy się do Peninsuli. Już nas nikt nie będzie... Już nas nikt nie będzie wyganiał do... Yy, do tego Cool Marketu. No. Jest git, jest git, chłopacy, jest git. Dziewczęta. I tak, ten odcinek nagrywam z pozdrowieniami dla Czarnej, która mnie o to prosiła. No. Także Czarna, pozdrawiam cię. A kto to jest, to nieważne. Hehe. Heheszki. Czemu mam tak blisko kamerkę? Zaraz sprawdzimy rzecz. Dobra, jebać to. O kurwa. Ja pie... Przejebaliśmy już to na bank. Jeszcze z Invictusem Quattro to już jest. Kurde, ja... Takie... Taki failik na początku. Ja pierdzielę. O, o, Naste- następna seria będzie z L S dwa tysiące jedenaście na modach. Tak, ja lubię mody, tak, bardzo, bardzo lubię mody.
Mhm.
No, tak jak w Minecrafcie, <laughs> ale nie dało się nagrywać, bo coś mi Minecraft, tak jak mówiłem, że Minecraft nie chce mi działać z modami, coś się spie-, spieprzyło, żeby nie, <clears throat> nie przeklinać. Dobra, nieważne. To nie, że. To nie. Ci, cich, cisza trochę jest, no ale nie wiem co mówić, nie przygotowałem się do tego filmiku fizycznie i psychicznie. W następnej serii będę nagry-, no jak mówiłem, że będę z L S nagrywał jedenastki na modach. Będę na single playerze, bo pewnie i będzie czasami ze mną pewna osoba, ale to się dowiecie w swoim czasie. Ale nie, nie, nie na Skype'ie, tylko po prostu będzie tutaj siedziała obok mnie i darła mi się do mikrofonu. <laughs> A tą osobą będzie Antos dwanaście? Chyba dobrze mówię.
I tak, nas będzie tu siedział i się bawił. Antoś, pozdrawiam cię. Antoś, mówcie na niego Antoś, będzie się wkurzał. Także Antoś, pozdrawiam cię. Wszyscy, wszyscy reszta też. Moi widzowie chyba, chyba, nie wiem, nie wiem, czy cię lubią, pytajcie ich. W komentarzu. Tam nie ma jakiś. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Sorry, poniosło mnie. Poniosło mnie! Haha, Helen, fuck cię. Ha, high five, guys, high five. High five. No, high five. Ha, sam ze sobą. Patrzcie, co mamy. Patrzaj, ta ludziska naprzód. Yeah. Chujowe. To są. Tylko nam pomarańczowe światełko dodało. <laughs> Mamy wszystkie dwójki. O, pokonaliśmy Wilbura. Nie, nie Peninsula Road. To nie ja, to nie ja mówiłem. Bawię się kostką Rubika. Słychać. No. Nie chcę takury. Spierdalaj. Wszyscy, wszyscy pokazują fakena. Moja spacja jest fapiąca. Chcecie usłyszeć? No spier... z tą takurą. Ja chcę Invictusa Quattro! No. Sorry. To, no, nie, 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 kurwa, ja chcę samochód Invictusa! Bo każe go strzelać bez sądu. Famkę. Fapiący fapak. Ten famkę, ej, ej, czy on jest trzydziesty piąty, ja się mogę z nim ścigać, hello, a on się mnie boi. Chyba. Albo stwierdził, że ja się go boję. Takashi! Takashi, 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 nie mogę. Fapię sobie. Invictus Quattro, proszę, postaw samochód, postaw samochód, postaw samochód. Jest! Kur... Jest! Kur, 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 jest, jest. Jest! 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 Dobra. Napędem na cztery koła może sobie. Może sobie, wiecie, dupę myć. Patrzcie, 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 jak się zdobywa pierwszą pozycję. Eee, widzicie? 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 Bo to są poewane przy, o, przygody. Polecam Ewareza T P i jego poewane przygody.
Ej, wiecie co? Mam takie emocje, że wrócę do was na końcu wyścigu. Ludzie, problem. Przegralibyśmy wyścig, ale nam się, ale mi się skraszowała gra. Nie straciłem, nie straciłem części. Jaja! No to co, próbujemy jeszcze raz? Tak, próbujemy jeszcze raz. Módlmy się a, o to, aby przyjechał Invictus Quatro. Kurwa. A walnąłem kostką Rubika. <laughs> Go to village, Mateo. Nie stawiaj samochodu. Nie stawiaj. Dzięki. Mi cake, mi cake. Czyżbym się z nim... Mogę się z nim ścigać! Widzicie, on jest czterdziesty pierwszy, jestem czterdziesty trzeci. Fuck. O, to jest fajne auto, ale... Monika. Monika. O, Monika, Monika, dziewczyna ratownika. No kurde, podjedź gdzie się... Nie stawiaj... Dzięki. Dobra, od dzisiaj na tym torze nie jeżdżę. Peninsula Road. Nawet o samochód jak będzie nie pojadę. Bo się wkurzyłem. To ja. To ja byłem. Poniosły mnie emocje. Nie. Kurde, mogę wziąć, ale nie. Peninsula Road. Samochód, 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 samochód! Na tym torze. Spróbujemy jeszcze raz. Trzymajcie kciuki. Wszyscy w tym momencie trzymają kciuki. Wszyscy. Powiedziałem wszyscy. Już! Okej. Wiem, dlaczego przegrałem, nie jechałem na tej kamerce. Widzicie, jak mi teraz idzie? Widzicie? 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 Teraz nie mam takich emocji. Może, mogę, mogę nagrywać. Ludziska. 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 Powiedzcie mi, że ja to wygram. Wszyscy w tym momencie zatrzymują filmik i piszą wygrasz. A kto uważa, że nie, to pisze nie wygrasz. I pisać, bo nie będzie. Nie będzie kolejnych odcinków. Będę was zanudzał, będę nagry... Będę nagrywał e, z tego, jak... Jak w Minecrafcie budować domki z dirtu. O, o, i to, to was zanudzi na śmierć. Chodź, chodź, chodź.
Ciota, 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 ciota. Co to było? Widzieliście, gdzie mnie postawiło? Widzieliście? Normalnie w drugą stronę. Widzieliście to? Widzieliście? Nie. Czekajcie.
Mhm.
Okej, jesteśmy po przerwie na nowym wyścigu. I właśnie wystartował wyścig. Właśnie, miałem wam tutaj pokazać ten skrót, który odkryłem. Przez przeciwnika, więc tak, jedziemy. I wjeżdżamy w tą ścianę i... Plum! Jesteśmy na skrócie. Niewielki jest, ale dużo, powiem wam, że bardzo pomaga. Widzicie, widzicie? Widzicie, jak go doganiamy? I bum, jesteśmy pierwsi, a ile był przed nami. No. Miałem dłuższą przerwę, ponieważ dzwonił telefon. Słyszeliście? Słyszeliście. No i zadzwonił telefon i się rozgadaliśmy, nie wiadomo, nieważne z kim. Nie. No i <clears throat> żeśmy się rozgadali. Nie wiadomo, nieważne z kim. No, no nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. Co jest ważne, to jest nieważne. He. O, na tej prostej nie mam szans z gościem. Muszę się jak najszybciej rozpędzić do stu, stu sześćdziesięciu i będzie git. No jest git. Teraz gościu będzie miał ciężko, bo tamto, ten tam samochód do stu sześćdziesięciu idzie z palcem w dupie, potem już ciężko mu idzie. Do szóstki już pójdę, to już jest luz. Będzie mnie doganiał, ale strasznie powoli. A i mam dwa mufle. Nie, jeden. Aha, nie zamontowałem sobie jednego. Dobra, nieważne. A w sumie, ciul tam. Jebać to. Będzie walić to, no. Udało się. Ten tor jest dla mnie naj-, najlepszy z tych trzech, które tutaj są. Ale jadę na nim dopiero chyba pierwszy wyścig. Tak, pierwszy wyścig. Jadę do... I to o Invictusa Quattro. A na tym, co przegrałem na Peninsuli dwa, dwa razy, ale znam sposób, żeby nie tracić przedmiotów. Wciskamy Alt F cztery już. I za drugim razem właśnie tak zrobiłem. I no i nie straciłem części. No i, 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 no i teraz mam tutaj zamiar wygrać. Palmy w ścianę! Przenikam przez ścianę. Lol. Poczekaj. Ej, ten kutas też wjechał. Widział, jak ja wjeżdżam.
A chuj ci w dupę, kurde.
To był Antoś. dwanaście. Na pauzie przyszedł i teraz mi się wpieprza. Ale Antoś, nie odzywaj się.
Okej.
Dzięki. O kurwa, dogonił was kutas. Fajny ma gościu spoiler.
Już wiecie, że jest Antoś to. Ale, ale się nie będzie odzywał, bo się boi was. Wstydzi was, tak. Nie zasubskrybował mnie, nie jest godzin gadać. Wszyscy, wszyscy piszą, że Antoś jest chamski. Antos, Antos jest chamski.
Nie.
Piszecie, piszcie, piszcie.
Nie. Nie.
Antosia nie słuchajcie. Napiszcie, napiszcie, że Antoś.
Jego też.
Niech wszyscy napiszą Antoś, ja będę wiedział, o co chodzi. Antoś ma pomysł.
Oświeciło mnie i zgasło mi.
Aha. Dobra. Dobra, zgasł. Sorry. E. Piłem, piłem oran oranżadę. Czar czerwoną. On też. I teraz mi tu beka ham, ham świnia na moim filmiku. Mój filmik ja mogę, ty nie. <laughs> Reszki. Nawet nie wiem, ile trwa filmik, wiecie? Szczerze się rozgadał. No nieważne, pakiet mam wykupiony. Możemy, możemy godzinę nagrywać, tylko potem wy będziecie się będziecie oglądać mnie, jak będzie, będzie a Kamilek nagrywa. No. A, Kamilek nie ma co robić, nagrywa po godzinach. Ja straciłem rachubę czasu. Przejdziemy się z dwa wyścigi Invictusem. Zakończymy. Który to jest nasz wyścig? Drugi, trzeci?
Ostatnie okrążenie.
Ostatnie korzenie Invictusa. Idę. O ja pierdolę. Sorry. Sorry, poniosły mnie ludzie. Ale dwieście pociśnie mój samochód. dziesięć, nie, dwieście siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dwieście dziesięć, jest git. Kurwa. Straciliśmy pozycję. Ludzie, módlcie się.
Naprawdę.
Teraz wszyscy mówią, wygrasz, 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 wygrasz.
Wygrasz, wygrasz, wygrasz.
Wszyscy skanują, ty nie Antoś. Wszyscy skanują, wygrasz, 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 wygrasz. O tak szybko, tak szybko musi być. Widzicie, widzicie, widzicie? Aż on, aż on zwalnia, widzicie? Widzicie? On aż zwalnia. Tak, tak mówicie dobrze. Widzicie, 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 widzicie? Bardzo dobrze. Brawo, no. Wszyscy biją brawo, Antoś też. Tylko po cichu. No, brawo, Antoś. No dobrze, już nie będę mówił na ciebie Antoś, tylko Antos. dwanaście. Antos! <laughs>
Nie skomentuję tego.
Ale oni skomentują. Ci po drugiej stronie. Ci po drugiej stronie.
Monitora. Monitora.
Komentujcie. Nie, po drugiej stronie. <laughs> Kamerka mi leży po oczach. O kurde, ale mi ścięło. Lol, lol, hamuj, hamuj ręczny, kurwa. Biały pasek, jak się pojawi tam biały pasek, znaczy, że wciskam ręczny. O kurwa. Ja pierdolę.
Spierdalaj, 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 spierdalaj.
Nie.
Tak, widzisz, kurwo, jedziemy z Kamileksem. Tak, z Kamileksem. Tak, ja jestem Kamileks. Jeszcze manka, jestem Vertes.
Nie?
Co tym Kamil? Dobra, nieważne. Teraz wszyscy mówią, teraz wszyscy piszą Invi-, Invictus. Jakby to się jak ktoś pisze, Invictus jest twój. I N W I C T U S jest twój. Wszyscy tak piszą. Wszyscy bez wyjątków. Ty, te, ty tam też, ty cicho tam być. Ty tam też masz to napisać. Tak, ty tam, tam z tyłu, tam, no.
Tam za monitorem.
No, Invictus Quattro S D. O, Invictus, tu widzicie. Invictus, zapiszcie na kartce, zapisz, zapauzujcie sobie. Dobra, z tym autem wszyscy mówią papa.
Papa.
No i teraz gramy tym. Ono ma ryj.
Tym leszczykiem.
Tym leszczem. Okej. Czekajcie. Co? Kurde. Na pauzie podjechały do mnie trzy osoby i wszyscy nawet wyścigu nie postawili. Widzicie? No, bo zajechałem Invictusem Quattro, to już wszyscy... O kurwa, ma Invictusa. I teraz się każdy srano. A wszyscy przycinają.
Nie skomentuję tego.
Kurwa! Mamy wyścig.
Skomentowałem to.
Dobra, patrzcie, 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 patrz, patrzcie na ten start. Na razie i cześć.
Pytanie.
No i widzicie teraz y, walnij w komputer, Antos. No. No. Dobra. <clears throat> Invictus Quattro. Ale ładny samochód, nie? Wszyscy, wszyscy, wszyscy komentują. Ten samochód jest ładny, albo ten samochód jest brzydki. A tam jakby ktoś chciał w to grać, bo nie oglądał od pierwszego, w pierwszym odcinku jest link do pobrania. Jak link wygasł, napiszcie mi to z, z reuploaduję. Albo poproszę kogoś o re, reupload. W pierwszym odcinku z Hellshare. Jak ktoś chce, in, ktoś chce inny link, to piszcie pod tym filmem. Ja sprawdzę. Czekajcie chwilę, bo tu Antoś chce coś mi powiedzieć, ale się was wstydzi. No, Antoś.
Skomentowałem tylko jego wypowiedź.
Ha, patrzcie, jak zapierdalamy.
Wrą.
A może czekajcie, w sumie ta kamerka jest spoko. Nie, lepsza ta. Ej, czemu ja mam tył uwalony? Ktoś się nie bał i mi przyjebał.
Jan Matejko. O, co ja mówię. <laughs>
O! Co ten Antos? Antoś, Antos, Antoś. Nie wiem.
Ło, widzisz, co drifta zaliczył?
Tamten? Czerwony?
No.
No, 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 widziałem. Widziałem, widziałem.
I się wykaraskał.
To ja też tak umiem, ale nie zawsze mi wychodzi. Ale Invictusem to. Nim to nawet jak się skręca, to i tak was zarzuca. Hehe. Mogę wam pokazać, widzicie?
Jeszcze na tych oponach.
Widzicie, nawet się tam biały...
Opony są właśnie... Ja jedynki lubię, bo z nimi się da najlepiej driftować.
Biały pasek się nie pokazuje. Tam macie niebieski, to znaczy, że gazuje. Biały znaczy, że wciskam kontrol, czyli ręczny, a czerwony znaczy, że hamuję. Chyba. No, chyba tak. No to jak no, samochodem się jedzie, to się nawet nie pokazuje pasek. I teraz się pojawi białe. Teraz i czerwony. Widzieliście? Ja tak zawsze zakończam wyścig prawie. Znaczy Invictusem tak zawsze będę robił. No i mam, widzicie, tak się wygrywa. I już mamy trzy części, o trzy części już jeździmy. Patrzcie, patrzcie ile nam dało. Na S... A, to na to pierwsze i drugie. Patrzymy acceleration i top speed. Widzicie, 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 nie widzicie.
Jeszcze miałeś jedną część.
Tak, w body. Nie.
W ostatnim.
Nie w body.
Jak?
Ej, nie dostałem jednej części.
What?
Boczny zderzak dostałem, ale tak jakby go nie mam. No trudno, nie? Dobra, jedziemy jeszcze ten wyścig i to już będzie. Będzie chyba koniec. Wszyscy się już cieszą, że już nareszcie ten kamileks nareszcie skończy, tak. Ja wiem, nie, ja wiem to.
Antos się nie cieszy. A może?
No ja... Antoś wie, wie. Smutny, smutny jeszcze.
Płakał może nie będę. Nie no, będę.
Ej, no widzieliście to, no. Kurde, ścigałem się o część.
No i nam nie dali, co to ma być?
I nie dostałem.
What?
Widzicie, teraz mam jedną koronę na samym dole.
O, weź. E.
Tylko jak nie klikniecie na ten, na tam jak jest białe, jak nie klikniecie na to, to nie wygracie tej części.
No bo nie, to nie weźmiecie tych, tych itemków.
Musicie kliknąć na tak. Helen, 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 Helen. Teraz już dla mnie nikt nie ma szans. Potem bierzemy, później jeździmy Raptorem i Fujinem zakończymy grę. Tak, Fujinem zakończymy grę. Raptora wygramy na trzeciej mapie, a Fujina na czwartej. Już to jest ostatnia auto oraz Horneta Vegeta. Vegeta, he, Vegeta, he. Hornet Vegeta, he, he, he.
Ty, to co widzicie w lusterku środkowym, to jest z mapki Bel Air na ostatnim tym.
Jak to?
Ej, kurde, nie możemy skręcać, musimy to naprawić. Dobra.
Jak to jest zrobione? W tym lusterku.
Ktoś się... Ładnie.
O shit, nie widać w ogóle.
Nie wiem, co się dzieje z tyłu, tylko po prostu to jest z mapki Bel Air.
Belcher.
Bel Air.
Air się nie mówi.
R.
R się mówi.
No wiem, ale to wiesz. No.
Nie, nie wiesz.
Podniosło mnie. <laughs>
No to właśnie.
No, jestem głupi, to wszystko.
Pi. Pi. No, naprawdę.
Tak! Kurwa. Dogonimy Helen? Mówię wam, że na tym zakręcie będziemy pierwsi.
On jest super. Czasami jak ktoś umie jeździć.
No widzicie, jak żeśmy się wykaraskali. A Helen się nie udało.
A Helen się zaraz wypieprzy.
Zobaczyło, że... Helen zobaczyła, że przód nam się podniósł, to...
Już chciała, już, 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 już mówi, że będzie pierwsza.
To już zawraca. Ona mnie w dupcie bije. Helen, Helen, jak się oddam, to wylecisz w kosmos. Albo cię...
Yy, to już jest stare, ale dobra. W kosmos.
Jak cię kopnę w sranie, to ci pałka stanie.
Okej. Co? Hmm.
Ja, yeah, co ten...
Kamileks.
Co ten Kamileks do tego? Helen znowu się...
Tego Antos skomentuje do tego.
Tak. Co ta Helen tam z tyłu robi na, na tyłach? Coś tam fapa się. Helen fapa.
Nie no.
Patrz, jak gościu kierownicą wymachuje. Ha ha. I am fapping girl.
Odpieprza mu.
Tak śpiewam. I am fapping girl. In the fapping world. W wykonaniu pana Śmietanki.
Fapać lubię. Fapać lubię.
Wszyscy, wszyscy wpisują w, na YouTube Śmietankę śpiewa i słuchają tego. To trwa dziesięć sekund i śpiewa Well, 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 what do we have here? As far as perspective, what do we have? Nie wiem, co tam dalej. Coś tam Śmietanka śpiewał. W dziesięciosekundowym filmiku z, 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 z L J-em Jaskinią w tle.
Niezły drift.
Wygramy ludzie ten wyścig. Piszę wam, że to czas na naprawienie, na rozstawienie i naprawienie samochodu, ale nie to, nie towaru, wiecie. Bo nie ma czasu na to, nie mam na to czasu, nie mam.
A tu tak przed metą jeszcze R. Ja.
No, dobra, wezmę. A już za metą. Mamy słodki tył. Running.
Mistrzostwo.
I tu dalej nic nie mamy. We wszystkim już mamy, tylko nie w body. Dobra. To, to już będzie koniec.
Nara.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No ja się z wami żegnam. Na razie i bye, bye.
Nara.
Na razie i bye, bye.
Narka, narka. Nara.
Cześć.